Can you hear it? My blood is singing. I will wait for you.
Halo, cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was na kolejny materiał z serii omówienia gier, a w tym filmie przybliżymy sobie nieco bardziej nadchodzącą premierę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a mianowicie mam na myśli tytuł Vampire The Masquerade Bloodlines dwa. Jeżeli chodzi o premierę tego tytułu, no to przewidziana jest ona na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, natomiast nie mamy jeszcze konkretnej daty premiery tego tytułu, jeżeli chodzi o miesiąc oraz dzień. Natomiast warto wspomnieć, że premiera została anulowana na konsolę starszej generacji, więc pojawi się tylko i wyłącznie na P C-ty, P S pięć oraz Xbox Series X. Gdzieś wyczytałem na różnych forach, że czysto teoretycznie premiera planowana jest na jesień tego roku, natomiast nie bierzcie tej informacji za pewnik, skupmy się, że będzie to w tym roku i miejmy nadzieję, że jak najszybciej. Jeżeli chodzi o samą grę, moi drodzy, no to jest to gra R P G akcji pierwszoosobowa, która jest bezpośrednią kontynuacją kultowego tytułu z dwa tysiące czwartego roku, czyli Vampire The Masquerade Bloodlines, za którego stworzeniem stoi studio The Chinese Room, a akcja osadzona jest w uniwersum urban fantasy znanym jako Świat Mroku. I co ciekawe, moi drodzy, za stworzenie tego tytułu początkowo odpowiadało studio Hardsuit Labs, znane między innymi z gry takiej jak Blacklight Retribution, gdzie w pracach pomagali także inni deweloperzy. Natomiast z czasem zespół ten został odsunięty od tego tytułu przez firmę Paradox Interactive i zastąpiony został właśnie przez uznane studio The Chinese Room. Vampire The Masquerade Bloodlines dwa przez długi czas oficjalnie nie miało dewelopera, więc tak naprawdę no od długiego czasu nie wiedzieliśmy nawet, czy ta gra finalnie powstanie. Ale, no właśnie, we wrześniu ubiegłego roku ogłoszono, że projekt został przekazany w ręce studia The Chinese Room, które to właśnie studio ma właśnie ten tytuł dokończyć.
Jeżeli chodzi o fabułę, moi drodzy, no to tutaj za bardzo nie ma co się rozgadywać, no bo po prostu tytuł zabiera nas w podróż do Seattle, gdzie w trakcie rozgrywki wcielamy się w starszego wampira, który został zniewolony przez nieznanego sprawcę i pozbawiony większości swoich nadprzyrodzonych mocy. Teraz musimy na nowo odnaleźć się w tej właśnie rzeczywistości i zdobyć kilku sprzymierzeńców, czy też oczywiście pozbyć się kilku wrogów. I co ciekawe, musimy to robić, moi drodzy, przestrzegając prawa maskarady, czyli działać w taki sposób, by nie ujawnić osobom postronnym swojej prawdziwej natury, czyli no faktu, że jesteśmy mimo wszystko wampirem. Jeżeli chodzi o mechanikę, czy też kwestię gameplayu w samej grze, no to w Vampire The Masquerade Bloodlines dwa akcję oglądamy, tak jak już wspomniałem wcześniej, z perspektywy pierwszej osoby. W samej grze przemierzamy klimatyczne lokacje, które obejmują zaułki Seattle, ale i też wnętrza budynków, przy tym zajmując się realizacją różnorodnych zadań. W samym świecie gry funkcjonuje pięć odmiennych frakcji. Każda z nich charakteryzuje się własną historią i filozofią oraz przyświecającymi im celami. Same frakcje to między innymi pionierzy, przybysze, Camarilla, Baron oraz Niewidoczni. Co ciekawe, to od nas będzie zależeć, jaką frakcję będziemy wspierać, a nasze decyzje, które będziemy podejmować, będą miały wpływ na dalszy przebieg fabuły. Sam tytuł oferuje bardzo dużo dynamicznych walk, w których głównie posługujemy się swoimi nadnaturalnymi zdolnościami, ale możemy też działać w ukryciu, cicho przemykać za plecami wrogów i atakować ich z zaskoczenia. Dodatkowo, jak to w każdej grze, w miarę postępów rozwijamy naszą postać, czyli naszego wampira, dzięki czemu stopniowo staje się on coraz potężniejszy. Co jest też świetną kwestią, że musimy pamiętać o polowaniu, aby zapewnić sobie życiodajną krew, ale przy tym też musimy pamiętać, aby zachować ostrożność i respektować właśnie prawo maskarady i aby dbać o to, by też ten głód nie skłonił nas do nadmiernego okrucieństwa, bo jak podają twórcy, granica pomiędzy człowiekiem a bezwzględną bestią w przypadku wampira jest bardzo, ale to bardzo cienka. Co do kwestii technicznych, moi drodzy, no to sam tytuł będzie działać na silniku Unreal Engine pięć i jak na razie tylko tyle wiemy i tylko tyle informacji mamy. Nie mamy żadnej wiedzy na temat wymagań sprzętowych, być może twórcy myślą, że za wcześnie jest jeszcze, aby o tym mówić, no ale z drugiej strony gra sama w sobie była zapowiedziana w dwa tysiące dwudziestym roku, więc te wcześnie troszeczkę się im wydłużyło. I to samo jest co do kwestii ceny. Wyjątkowo w tym filmie poruszę dwie kwestie tak naprawdę w jednym e, temacie, w jednym rozdziale, bo również nie mamy żadnych informacji, jak to będzie tutaj cenowo wyglądać. Zakładam, że gra będzie wahać się w okolicach od, nie wiem, dwustu, dwustu dwudziestu do i nawet trzystu pięćdziesięciu złotych w górę, w zależności od zakupionej wersji, no bo wiadomo, pewnie dostaniemy e, jakąś edycję standardową, jakąś edycję deluxe z wieloma gratisami, dodatkami, no jak to już na każdą grę przystało, no ale miejmy nadzieję, że bliżej samej premiery dowiemy się czegoś więcej. Także moi drodzy, w tym materiale to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i też sama gra w jakiś sposób was zaintrygowała. W opisie filmu standardowo już wrzucam wam rozkład jazdy na ten film z rozdziałami, gdzie jeżeli interesuje was konkretna kwestia dotycząca tego tytułu, to możecie sobie przeskoczyć do odpowiedniego momentu. Natomiast jak już to zawsze wam powtarzam, mam nadzieję, że dotrwaliście do końca tego materiału. Jeżeli macie jakieś pytania czy też sugestie, no to odsyłam was do komentarzy, na które chętnie wam odpowiem. Jeżeli film się podobał, no to oczywiście łapka w górę, mile widziana, a my słyszymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się i do następnego.